Cześć! Dzisiaj siedzimy, znajdujemy się na ziemi, ponieważ większość dzisiejszego odcinka będziemy właśnie robić w tej płaszczyźnie. Czekają nas pompki, a na koniec jedno fajne, skomplikowane ćwiczenie wielostawowe. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Zaczynamy! Pompki z bułgarskim workiem na plecach. Fajne, zajawkowe ćwiczenie. W zależności od długości taśm w Waszym worku możecie je regulować, skracając je ruchem skrętnym, by wygodnie i proporcjonalnie rozłożyć je na swoich ramionach. Zobaczcie. Kolejną wariacją pompki z workiem bułgarskim jest typowa pompka używana w treningach zapaśniczych, czyli z wyprostowaniem jednej ręki i przeniesieniem ciężaru ciała. Kolejną wariacją pompki pod sporty walki z bułgarskim workiem jest bardzo ciekawe rozwiązanie, gdzie musimy zwrócić uwagę na pełen zakres ruchu, gdzie głową dotykamy ziemi i wracamy do pełnego wyprostu ręki. Cofamy się, robimy pompkę, podnosimy się. Pamiętamy o napięciu ciała, pełnym zakresie ruchu. Na koniec mam dla Was bardzo ciekawe ćwiczenie, czyli wstawanie z workiem bułgarskim. Zapraszam. Pozycja siedząca, nogi na szerokość barków. Nakładamy worek na końcówki piszczeli, tuż nad stopę. Chwytamy uchwytów bocznych, przenosimy worek za głowę i następnie jednym dynamicznym ruchem wstajemy i wypychamy worek.
Zapraszam Was do wypróbowania w czasie Waszych treningów wszystkich ćwiczeń z dzisiejszego treningu. Te i wiele innych pomysłów znajdziecie na Cross Trec na YouTubie. Zapraszam Was, cześć!